Nam o Urszule, zaraz sobie zobaczycie materiał, która w czasie pandemii jakby podejmowała decyzję odnośnie tego telefonicznie, gdzieś tam SMS-owo ustalali sobie pewne szczepionki.
Przed unijnym sądem w Luksemburgu rozpoczął się proces w głośnej sprawie szefowej Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen, która za pośrednictwem SMS-ów miała negocjować wielomiliardowy kontrakt na szczepionki. Unijni urzędnicy od lat nic sobie nie robią z sądowych wyroków w tej sprawie, ani z pytań ze strony mediów, ani też nacisków europarlamentarzystów. W Luksemburgu jest Maksymilian Maszenda. Max, ta sprawa bulwersuje, ale też podobnych afer w Brukseli, które pokazywały bezkarność największych, najważniejszych urzędników czy polityków, było więcej.
Ta sprawa przewodniczącej Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen i nieujawniania jej korespondencji oczywiście bulwersuje i to bulwersuje już od lat, bo unijni urzędnicy w ten sposób bardzo jasno pokazują, że za nic mają prawo, za nic mają podstawowe zasady i jeżeli tylko nie będą chcieć, to tej korespondencji nigdy nie opublikują. Ale podobnych spraw pokazujących bezkarność najważniejszych osób, tych osób na samym szczycie Unii Europejskiej w ostatnich latach było naprawdę bardzo, bardzo wiele. Żeby przypomnieć chociażby sprawę Qatargate, aferę Qatargate i wiceprzewodniczącą Parlamentu Europejskiego zatrzymaną na gorącym uczynku razem ze swoją rodziną i walizkami wypełnionymi gotówką z łapówek. Tych spraw było naprawdę bardzo wiele. My postanowiliśmy dla Państwa przypomnieć tych kilka najważniejszych i najgłośniejszych afer związanych z najważniejszymi osobami w Unii Europejskiej z ostatnich lat.
Ja bardzo się cieszę, że wychodzą nieprawidłowości odnośnie szczepionek covidowych <laughs> i ludzie teraz są już trochę bardziej świadomi tego, że no jednak faktycznie było to nieprzebadane, jednak faktycznie prowadzili jakby eksperyment na nas, faktycznie jakby te rzeczy były różnego rodzaju wprowadzane po to tylko, żeby uzyskać coś, tak? Bardzo się cieszę, że wychodzą te nieprawidłowości, tylko to jest smutne, że wychodzą dopiero teraz, nikt nie próbował zapobiec temu, a osoby, które próbowały zapobiegać jakby wprowadzeniu pewnych rzeczy, czy tych szczepionek, czy jakichś obostrzeń, czy mówiły głośno o tym, że to nie jest w porządku to, co nam robią, to inni się na nich rzucali, nazywali ich foliarzami, wyzywali, wiecie, naprawdę, to jakby teraz w tym momencie możemy podsumować to, co się działo, że osoby, które krzyczały, że słuchajcie, coś się dzieje nie takiego, że rząd jakby nas oszukuje, że doprowadza do tego, że to jest dla nas na szkodę, tak? A inni krzyczeli, nie, ty się nie znasz, bo Wiecie, no różne były tam, już nie będę przytaczać. To teraz mamy jakby fakty i potwierdzenia tego, że są pewne nieprawidłowości, które wyszły, że był to eksperyment medyczny, że faktycznie działa na serce, tworzy zakrzepy, że jest preparatem nieprzebadanym do tej pory. Tak więc, że były przeprowadzane badania były na dzieciach. Przecież ile dzieci zostało poszkodowanych poprzez to, że rodzice zaprowadzili, żeby je zaszczepić, co w ogóle jest jakby dla mnie nie łączy się. A co najlepsze jest to, że większość społeczeństwa po prostu przebyła ten COVID. Każdy zachorował gdzieś na ten COVID, uzyskał odporność, tak? I tak się wytworzyła ta odporność. Niestety tak to wygląda. I uważam, że podjęte środki, które miały zapobiegać temu, były tak toksyczne i tak były szkodliwe społecznie, że osoby powinny zostać pociągnięte do odpowiedzialności karnej. Ale ile razy można to powtarzać? Bo do odpowiedzialności karnej trzeba by było pociągać każdego, ale wiecie, kogo się pociąga? Pociąga się zwykłego obywatela, zwykłego jakiegoś obywatela, że dokona jakiegoś, nie wiem, drobnego, nie wiem, przekrętu i już, słuchajcie, siedzi na 10 lat, tak? Ale nie taki polityk, który oskubie na przykład na maseczki, na miliardy, albo na przykład na respiratory. Nie, tutaj nie. No, ale zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. I jeszcze mamy tutaj <laughs> takie może bardziej, no, takie polskie nasze. Mamy przedszkole, które prowadziło współpracę z poradnią, z Narodowym Funduszem Zdrowia, byśmy tak powiedzieli, ale z poradnią, która no, wpisywała jakby lewe, wypisywała lewe badania, lewe leczenia, lewe jakieś takie, wiecie, dokumenty, żeby po to, żeby dostawać pieniądze.
A teraz fikcyjne wizyty, dziwne zabiegi i kilkadziesiąt dzieci z tą samą diagnozą. Przedszkolaki z Gniezna miały być leczone w jednym z centrów medycznych. Miały być, bo leczenie było tylko na papierze, a dzieci były zdrowe. Sprawę odkryli rodzice, centrum przeprasza, a sprawę bada prokuratura. Monika Zalewska.
Syn tęskni za mamą, które dziecko nie tęskni za mamą? No to jest jakieś zaburzenie, no ludzie.
Mama trzylatka, który od września chodzi do przedszkola numer 15 w Gnieźnie, dowiedziała się, że centrum medyczne, które miało podpisaną umowę z przedszkolem, prowadzi terapię z jej synem.
Ma 9 wpisów, tam są zaburzenia adaptacyjne, diagnozy psychiatryczne. Moje oburzenie jest największe to, że nikt nas o tym nie poinformował.
Współpraca przedszkola z centrum medycznym, które ma podpisany kontrakt z NFZ-em, trwała od 2022 roku. Umowa została podpisana, bo placówka nie miała psychologa. Raz w tygodniu specjalista przychodził do dzieci.
30 sesji.
Tyle indywidualnych spotkań z terapeutą miał odbyć syn Romana Kaczmarka.
Mija się z prawdą wszystko, co tam jest. No, jakieś wyłudzanie pieniędzy.
Cała sprawa wyszła na jaw dzięki rodzicom jednego z przedszkolaków, którzy weszli na internetowe konto pacjenta. Okazało się, że dziecko ma wpisanych ponad 70 odbytych wizyt.
Usunięcia hemoroidów u swoich dzieci czteroletnich albo pobieranie tkanek z odbytu.
No tutaj już i to właśnie robiły panie psycholog na wizycie.
Dyrektor przedszkola, która placówką zarządza od września, zorganizowała spotkanie rodziców z przedstawicielami centrum.
Tłumaczyli, że dzieci były objęte pomocą psychologiczno-pedagogiczną i żeby prawidłowo wykazać je w systemie, musieli takie wpisy dokonywać, żeby po prostu otrzymać dofinansowanie z NFZ-u.
Wirtualne wizyty mają dotyczyć kilkudziesięciu przedszkolaków.
Zabieg wykonania usunięcia hemoroidów. Jak to w ogóle przeszło w papierach? Ja nie wiem.
Władze centrum w przesłanym nam oświadczeniu przepraszają rodziców. Informują, że powołali wewnętrzną komisję.
Celem jest zebranie wszystkich niezbędnych informacji oraz wyjaśnienie nieprawidłowości. Jesteśmy w trakcie analizy dokumentacji medycznej.
Na wniosek dyrekcji przedszkola analizą dokumentacji medycznej już zajmuje się prokuratura.
Zlecone zostały Komendzie Powiatowej Policji w Gnieźnie czynności, w tym także w celu ustalenia, czy dokumentacja ta była przedkładana w Narodowym Funduszu Zdrowia.
No jeżeli dotyczyły także świadczeń wykonanych w 2022 roku, no to siłą rzeczy możemy z dużą dozą prawdopodobieństwa powiedzieć, że zostały one już rozliczone.
Skargi na placówkę wpłynęły też do Narodowego Funduszu Zdrowia. Już wiadomo, że to nie była jedyna placówka oświatowa, z którą centrum miało umowę.
W sumie 11 placówek, 6 szkół podstawowych i 5 przedszkoli.
Bardzo się cieszę, że to wyszło, bo normalny zjadacz chleba to nie patrzy codziennie sobie na IKP, co tam mu wypisali.
To lekcja dla wszystkich pacjentów. Monika Zalewska, Wydarzenia.
I jest to ciekawe, dlatego że zostaje to później w tych papierach dzieci, czyli takie dziecko, jeśli na przykład zostało opisane jak przez psychologa, czy tam, wiecie, jakiegoś innego lekarza, że ma jakieś tam lęki, jest leczony na to i ma ADHD i gdzieś tam, to te dokumenty później gdzieś tam zostają, bo to jakby jest wpisane w ten. No i tak sobie wymyślili taki biznes na interes. I zobaczymy, kto zostanie tutaj pociągnięty do odpowiedzialności, bo może nikt, a może ktoś. A jeśli chodzi o zwykłego Kowalskiego, to pewnie zostanie pociągnięty do odpowiedzialności, a jeśli chodzi o Narodowy Fundusz Zdrowia, no to oni pewnie problemu widzieć nie będą. Tak więc tutaj jakby sprawa jest jasna. Zależy od tego, jak bardzo jesteś mocno przywiązany do partii rządzącej bądź do danej, do polityki, jakie wysokie stanowisko zajmujesz, tak tym mniej jesteś odpowiedzialny za to, co robisz. I jeśli chodzi o to, czy jesteś odpowiedzialny za to, co robisz, to uważajcie na suplementy diety, które są jakby dostępne bez recepty, dostępne w internecie, dlatego że można zakupić coś, co jest toksyczne, coś, co może cię zabić w dużej ilości, nawet i w małej ilości, jest nieprzebadane i jest niebezpieczne, bo mówiąc o nieprzebadanych szczepionkach, mówię o tym, żeby nie przyjmować też nieprzebadanych różnych leków, bo nawet przebadane leki mają swoje skutki uboczne, takie, których nawet możemy nie przewidzieć, a co dopiero takie suplementy diety, które są sprzedawane. I tutaj mamy jeden z przykładów, który mówi o tym, z czego się składały.
Uważajmy na to, co kupujemy w internecie, szczególnie gdy mowa o suplementach diety. Na rynek trafiły warte ponad 20 milionów złotych tabletki, które miały pomagać w spalaniu tłuszczu, a miały w sobie sterydy, dopalacze i narkotyki. Piotr Kuśmierzak.
To gigantyczna akcja polskich, czeskich, słowackich i kilku innych europejskich służb, wymierzona w grupę przestępczą, która produkowała i sprzedawała suplementy diety i spalacze tłuszczu.
Ze wstępnych ustaleń wynika, że mogą one zawierać narkotyki, dopalacze, sterydy.
W trakcie przeszukań laboratoriów zatrzymano kilka tysięcy kartonów z tabletkami wartymi 20 milionów złotych.
Istnieje ryzyko, że część z tych substancji zagrażała życiu i zdrowiu wielu, wielu osób. Podczas tych działań zatrzymano 7 osób.
CBŚ oraz agencje antykryminalne z Bratysławy i Brna oraz Europol. Zlikwidowali też linię produkcyjną.
Ale równie dobrze mogły składać się, nie wiem, z wapna, z mąki, z piasku. Kiedyś był taki preparat sprzedawany, to było placebo, było bardzo głośno o tym, ale to już było lata, lata wstecz. Był to pod język taki, nie miałby to być wyciąg z kaczki, z czegoś tam jeszcze. Był to cukier, był to zwykły cukier, na szczęście tylko cukier, tak, wsypywany pod język przy przeziębieniach miał pomagać.
W związku z epidemią koronawirusa w Polsce Lasy Państwowe wprowadziły tymczasowy zakaz wstępu do lasów i parków narodowych.